Elo, elo trzy dwa zero, tu Kebson, seria z Radomia się kłania, powoli wchodzimy w finalną fazę, jeszcze będzie trzy filmy i czas na powiew świeżości. Na sto procent pierwsza wyjazdówka, jak już otworzą hotele, to będzie Sosnowiec, bo wybraliście sobie tak na fejsie, a ja dziś sprawdziłem lokal Marhaba, polecany, ale z tego co czytałem właśnie na social mediach, to opinie były skrajnie słabe oraz y, przemieszane, że to dobry lokal z tymi, że średnie kule mocy i to w zasadzie ym, ku tej opcji, tej ostatniej opcji mi najbliżej. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce i nie tylko. Macie przebitkę na menu. Ja zamówiłem dziś najtańszą opcję z kurczakiem, bo przyjąłem sobie taką strategię, jak to zawsze na wyjazdówkach, żeby nie jeść całości, nie jeść do końca, a za to wycisnąć z wyjazdu jak najwięcej, no i przy tym się nie zapchać. Zapłaciłem dziewięć złotych, kurczak, sos ostry i poszedłem sobie z nim dosłownie przez ulicę w miejsce takiego jakby starego rynku, targowiska, czy nie wiem tam jak to nazwać. Nie zdążył zaparować, też nie brałem go w sreberko, zatem dodatkowych kosztów wynikających z zapakowania nie było. Kanapka bardzo gorąca, styl, jak ja to nazywam, na pieroga, ale też zawsze pity właśnie w takim stylu kojarzył mi się pozytywnie. Zaczniemy też więc od placka tutaj, skoro już, skoro już zacząłem o tym gadać, bardzo chrupiący. Musiałem chwilę poczekać, bo był strasznie gorący, zawinięty jak trzeba, a też nie do końca to jest taki oczywisty przypadek, że to jest zawinięte dobrze u właścicieli, którzy zdecydowali się na tego rodzaju pieczywo, ale tutaj nie czuć było jego ogromu, więc jak najbardziej wszystko w porządku, jak najbardziej wszystko poprawnie. Jeśli chodzi o środek, to patrzę, że znajdowała się tam papryka. Dość takie spore kawałki i nie wiem, czy to jakaś zwykła, czy ta z ostrzejszych, bo właśnie w takiej konfiguracji ostrej kebab był wzięty. Zalany był tym sosem, znaczy sporo było tego sosu, może zalany to złe słowo, bo ym, zalane kebaby to już były prezentowane wcześniej, naprawdę tego sosu było zdecydowanie więcej. No ale tutaj było to coś mocniejszego i nie wiem, czy ta ostrość wynikała także z tej papryki, czy z tego ostrego sosu, który był dany. Resztę warzyw widzicie, stosunek do mięsiwa także jako tako można samemu sobie określić po załączonym materiale. I w każdym razie posmak, ten gorzki posmak tychże kawałków papryki dawał nieco urozmaicenia w stosunku do wielu miejsc tego rodzaju, czyli kebabów ze średniej półki. Kurczak z kuli, ale ścinany niedawno, bo przede mną stały dwie osoby i to podczas jakby zamawiania kebaba przez pierwszą mięso było ścięte, a panie uwijały się szybko. Panie, które sprzedawały, uwijały się szybko, zatem tutaj tak jak mówię, mięso nie przeleżało, w zasadzie wszystkie kawałki dopieczone były nieco mocniej, nieco bardziej, mimo tego, że z czasem to sos przejmował kontrolę, to i tak było czuć smak mięsa, ale to też może wynikać smak, z faktu, że ja to czułem, bo w boju z ostrymi rzeczami jestem w miarę zaprawiony, jakby to, nie wiem, czy to tak się powinno mówić, na przykład osoba, która nie lubi ostrego, albo nawet y, nie ma wyrobionej tolerancji na ostre, może wcale nie wyczuwać tutaj smaku mięsa, tego smaku, także jak nie jesteście fanami ostrego, to polecam sobie wziąć coś innego.
bo sam ostry daje czadu. E, też nie od razu, a po kilku gryzach odpala się ta bomba z opóźnionym zapłonem, więc chcę, byście wiedzieli, byście mieli to na uwadze. Kurczak to nie był jakiś wymysł, nie był jakiś wymyślny i nie było też jakby ym, to coś, czego ja już nie jadłem, ale przyrządzony poprawnie, całość w zasadzie była poprawna i to taki kebabik poziom średni z plusem. Zazwyczaj w tych pierogach, nie wiem, czy to jakaś reguła, że czuć było słodki smak od surówki, tutaj taka uwaga, był on zdetronizowany przez sos w odróżnieniu właśnie do Dary, która zawsze będzie mi się kojarzyć ze słodkimi surówkami, bo tam jadłem coś takiego po raz pierwszy na moim kanale. Tutaj przynajmniej z tym, z tym ostrym sosiwem tego nie było to wyczuwalne, a też mi to tak nie do końca odpowiadało, także fajnie. Jak będę kiedyś w okolicy, to zrobimy sobie aktualizację, no i nagramy sobie wtedy coś innego, może z tego lokalu, ale też ja specjalnie na pewno tam nie będę jechał już, tego kebaba nie będę zamawiał sobie specjalnie, nie będę miał w głowie, o, trzeba jechać, nagrać aktualiz- aktualizację Marhaby, a może ewentualnie jak będę przy okazji kiedyś tam, to sobie tam zajadę, także to daje już jakiś obraz, jakiego rodzaju jest to miejsce. Dzisiaj szósteczka i myślę, że to ocena zasłużona, bo naprawdę wszystko jak na te produkty, które były tam użyte, było wykonane tak jak trzeba. No i tyle, no pozdrawiam moich patronów jak zawsze, Rafała Tabakę, Regusia, Mariana Czerniejewskiego, chłopaków z Nocnej Ligi Halowej Byku mnie śledzą. Zawsze będę to szalował, <laughs> że ludzie, którzy uprawiają sport, też mnie śledzą. No i Regu... <laughs> no i Petera, elo.